Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj zdradzę Ci trzy wyjątkowe pytania, które pomogą Ci sprawić, że Twoja rozmowa z kobietą będzie o wiele bardziej intrygująca, interesująca i bardziej przykujesz jej uwagę. Jeżeli więc chciałbyś nauczyć się, w jaki sposób lepiej podrywać i poznawać kobiety, to ten film jest zdecydowanie dla Ciebie. Jeśli mnie nie znasz, to ja zajmuję się relacjami, flirtem, podrywaniem i tego typu różnymi rzeczami związanymi z tym, co między mężczyzną a kobietą się dzieje od dwa tysiące szóstego roku. Ja zauważyłem, że wielu mężczyzn ma problem z tym, jak uczynić, żeby rozmowa była ciekawa, interesująca, fascynująca czy intrygująca. Problem jest o tyle spory, że często idą na randki i mimo że fajnie się nawet rozmawiało, to tak naprawdę kobieta nie chce się umówić na drugą randkę. Albo te randki są sztywne, albo podchodzą, poznają nową osobę i tak naprawdę nie bardzo wiedzą, o czym rozmawiać. Więc ja Ci zdradzę takie narzędzia, które nie tylko ułatwią Ci sprawienie, żeby rozmowa była bardziej interesująca, ale również pomogą Ci sprawić, że rozmowa będzie bardziej emocjonująca i bardziej intrygująca. Dlatego też e, zwróć uwagę na te trzy pytania, e, o których teraz właśnie Ci opowiem. Pierwszym rodzajem pytania jest dlaczego? I jest to bardzo mocne pytanie, ponieważ sprawia, że zaczynamy się zastanawiać nad powodami, nad przyczynami swoich decyzji. To jest genialne na przykład, kiedy kobieta opowiada Ci, że czymś się zajmuje. Ja kiedyś poznałem dziewczynę, która studiowała medycynę i chciała iść na pediatrię. I ja zadam jej pytanie, dlaczego wybrała właśnie akurat tę specjalizację. I ona przez dobrych pięć minut opowiadała, jak to było, że kiedyś była chora, że miała kiedyś jakieś tam problemy zdrowotne. No i stwierdziła, że to jest bardzo fajne, bo brakuje dobrych pediatrów i że może pomóc dzieciom mieć lepsze życie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc pytasz dlaczego? Pytasz o powody, o motywację, o przyczyny. Na przykład, dlaczego postanowiłeś e, zacząć jeździć na motocyklu, tak? Albo dlaczego, e, co ciebie, co tobą kieruje, że na przykład jeździsz na rowerze? Dlaczego wybrałaś taki sport, a nie inny, na przykład, dajmy na to akrobatykę? Więc tego typu pytania bardzo dużo, um, bardzo mocno pomagają ci wejść trochę w psychikę kobiety, ale również pomagają jej zacząć zastanawiać się nad tymi głębszymi powodami, dlaczego coś robi. Więc zadaj pytanie, dlaczego to wybrałaś? Dlaczego tego właśnie pragniesz? Dlaczego to właśnie byś zrobiła i dlaczego tak właśnie by, byś postąpiła w tej sytuacji? Zacznij badać takie rzeczy jak motywacje, jak powody, jak pragnienia, jak potrzeby tej kobiety. Dlaczego na przykład potrzebujesz tego? Na przykład jak ona mówi, że bardzo ceni mężczyzn, którzy są aktywni.
To zadajesz sobie pytanie, dlaczego? Co ci to daje, tak? Co jest przyczyną tego, że, je, że, że lubisz takich mężczyzn? Przeszłość, dlaczego kiedyś tak postąpiła, dlaczego różne rzeczy w jej życiu się wydarzyły, fantazje, marzenia, dlaczego chciałaby, jak, jak mówi, że chciałaby polecieć na przykład, nie wiem, odwiedzić Indię, to zadaje jej pytanie, dlaczego Indie? Bo może być wiele powodów, bo to wiesz, uduchowione miejsce, no może dlatego, że to jest tak daleko, tak odmienna kultura, a może dlatego, że lubi indyjskie jedzenie. Więc możesz masę różnych ciekawych rzeczy również się dowiedzieć. Drugie pytanie. Drugie pytanie to jest pytanie jak? Jednym słowem, nie pytasz dlaczego, ale pytasz jak. Jak to się stało? Jak to się stało na przykład, że wylądowa-, jak to się stało, że żeście się poznały? Jak masz dwie koleżanki, jak to się stało? W, w jaki sposób um, planujesz to zrobić, osiągnąć? Jeżeli kobieta na przykład mówi, że chce być, um, że chce być, tak jak już mówiłem, e, dawałem wcześniej przykład e, pediatry, to jak to się, jak to się robi, jakie kroki jeszcze przed tobą są, co musisz zrobić. Um, jeżeli ona opowiada jakąś historię, to możesz dopytać się, jak to wyglądało z twojej perspektywy, ta cała sytuacja, czy twoja historia. Jednym słowem pytaj się o więcej detali, o przebieg, o przyczyny takie jakieś zewnętrzne, jak to wyglądało, jak to się stało. Nie dlaczego poleciałaś do Hiszpanii, tak? Tylko jak przebiegała twoja podróż w Hiszpanii. Jak sobie poradziłaś na przykład z jakimś wyzwaniem, które tam miałaś. Więc tego typu pytania są mega, mega wartościowe, dlatego że one również głębiej docierają do większej ilości detali. I kobieta o wiele chętniej zacznie mówić ze swojej perspektywy, a niekoniecznie na zasadzie takiej, że ty coś tam do niej, um, że tak powiem, że, że ty coś z siebie wyrzucasz yy, i ona tylko potakuje, tak? Tylko ona sama zacznie więcej mówić i bardziej się udzielać. Trzecia rzecz to, co czułaś, co myślałaś, czyli odwołanie się do uczuć, do myśli, do wrażeń, do uczuć, tak? O, chyba już były uczucia, <laughs> odczuć niech będzie w takim razie. Jednym słowem, możesz pytać się, co się, co czuła przed, w trakcie, po, co, jak, jak robiła, co ona myśli o czymś, tak? Czyli odwołanie się do takich wewnętrznych ym, procesów i doznań wiążących się z danym wydarzeniem. Na przykład możesz zapytać się, e, jak ona opowiada, że była w Hiszpanii i na przykład ktoś ukradł jej portfel, to jak się z tym czułaś, tak? To są rzeczy, które zadają psycholodzy <laughs> na różnych terapiach, ale to też jest mega fajne pytanie, żeby pociągnąć trochę bardziej za język i dotrzeć do tych emocji, które są związane z tym. I ona, no wiesz co, najpierw czułam się wkurzona, a potem stwierdziłam, no dobra, jakoś dam sobie radę, coś trzeba wykombinować, więc musiałam zadzwonić na policję, oni skontaktowali się z ambasadą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem, pytaj się o przeżycia, o doświadczenia. To e, na przykład, co myśli o jedzeniu Jakimś tam na przykład tajskiej kuchni, tak? Dlaczego, dlaczego lubi na przykład jeździć na motocyklu? Co, co ona wtedy czuje? Co czuje, kiedy maluje, jak, jak, jak robi na przykład jakiś obraz. Więc przeżycia, doświadczenia, opinie, wrażenia, doznania, emocje, różne pomysły, myśli, które się w jej głowie pojawiały i emocje, a także sposób postrzegania różnych rzeczy, które ona postrzega. Bo każdy z nas ma swoje emocje, my je ukrywamy, a jeżeli ktoś komuś się uda sprytnie wydobyć emocje związane z tym, to bardzo fajnie to też zacznie działać i zacznie, zacznie wpływać na tę osobę, że ona się bardzo chętnie będzie otwierać. Jedna tylko taka uwaga jest, że musisz być trochę ostrożny, żebyś nie wchodził w zbyt osobiste rzeczy w momencie, kiedy nie znasz kobiety, nie znasz sytuacji, żebyś się nie pytał jej na przykład, jak się czuła, jak się rozstawała ze swoim chłopakiem, no bo na samym początku, jak żeście się poznali, to nie będzie zbyt dobrym pomysłem, bo to jest zbyt osobisty temat, ale również nie będzie to zbyt dobrym pomysłem, dlatego że ona w tej sytuacji no, zacznie sobie przypominać te negatywne emocje, tak? Więc wybieraj z jednej strony dobre, fajne, pozytywne tematy, pogłębiaj jeszcze mocniej, a z drugiej strony zwróć uwagę na to, że o to, jak się czuła, jak była na wakacjach na przykład, to, to, to jest w miarę luźny temat. Natomiast pytanie się o jakieś tematy bardziej osobiste, jak się czuła podczas pierwszego razu, no to lepiej zostawić na nieco później.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciej moroz kropka p l, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacji i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.